No i zamontowałem już wszystko, jest ciemno, możemy teraz sobie sprawdzić efekt naszej pracy. Włączam zapłon. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku dołożymy sobie jeszcze troszeczkę do pieca, jeśli chodzi o nasze oświetlenie choinkowe. Jest już tego sporo, ale będzie troszkę więcej. A co to jest, to przecież wiecie, bo przeczytaliście tytuł filmu. Chodzi tutaj o oświetlenie tych blend osłon głośnika. Blendy, które tutaj będziemy montować, są oryginalne, pochodzą oczywiście z A4 B9, ale z takiego auta, które na wyposażeniu miało Bang & Olufsen. Jeśli macie Bang Olufsen, to macie też właśnie podświetlaną tutaj taką aluminiową ramkę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda dokładnie. W każdym razie w oryginale ta ramka, kreska, czy jak to w sumie nazwać, świeci nam się w kolorze białym i nie mamy możliwości zmiany kolorów. A my tutaj zrobimy sobie taką modyfikację, że nie dość, że właśnie zamontujemy to oświetlenie, to zamontujemy je tak, że będziemy mogli regulować właśnie kolorami, tak jak tutaj resztą w drzwiach. Powiem Wam też na samym początku, że zdecydowałem się na oryginał, ale nie od razu, bo zamówiłem sobie najpierw na AliExpress takie właśnie blendy osłony. Są w sumie dwa rodzaje. Jedne są takie, że świeci tutaj naokoło, ale to mi się zupełnie nie podobało. I zamówiłem sobie właśnie coś na wzór oryginalnych, czyli tutaj taka powiedzmy kreska. Ale kiedy te właśnie blendy, te osłony do mnie przyszły, zabrałem się za montaż, to nie mogłem ich praktycznie w to miejsce włożyć. One były mniej więcej w tym samym kształcie, że teoretycznie powinny pasować, ale za cholerę nie mogłem ich tutaj wcisnąć. Gdzie wcisnąłem z jednej strony, to z drugiej wyskakiwało, to z tej wyskakiwało, to z tej. I one w ogóle się nie trzymały, nie chciały się zabezpieczyć. Na siłę ewentualnie jakby je się wcisnęło i gdzieś przykleiło, być może by się trzymały, ale one się wtedy tutaj gdzieś wybrzuszyły z jednej strony, to z drugiej. Także ogólnie nie nadawały się do montażu. No i po prostu je odesłałem, bo no nie będę czegoś takiego montował. A zdecydowałem się dlatego na te z AliExpress z tego względu, że podświetlenie miały też tylne drzwi, bo w oryginale świeci tylko przód, a z tyłu nie ma nic. Trochę dziwne, no ale tak już jest, nic nie zrobimy. Dlatego właśnie chciałem kupić te z AliExpress, ale wyszło jak wyszło, także dziś zamontujemy sobie oryginał. Oświetlenie będzie tylko z przodu, ale przynajmniej mamy pewność, że wszystko będzie tutaj pasowało. Tak więc chyba nie będę przedłużał, zabieramy się za robotę. Pierwsze co to oczywiście musimy zdemontować wszystkie cztery tapicerki. Możecie to robić naraz, możecie to robić po kolei, to nie ma żadnego znaczenia. Jak to zrobić, to już wiecie, bo nieraz widzieliście na moim filmu, ale dla przypomnienia Wam tylko powiem, że ściągamy oczywiście ten tutaj panel, dekor, pod nim są dwie śruby, trzecia tutaj jest na dole Odkręcamy wszystkie trzy, a reszta drzwi jest na zatrzaskach, także coś tam wciskamy, najlepiej plastik, i odpychamy od drzwi do siebie tapicerkę, ściągamy ją, odpinamy wtyczki, wszystkie jakie macie, no i zabieramy sobie tapicerkę, żeby na spokojnie ogarnąć to w domu. Tak więc właśnie ja teraz biorę się za demontaż, no i będziemy resztę podłączać w domu. Jeśli chodzi o drzwi tylne, bo akurat zabrałem się za tylne drzwi, to tutaj musimy tylko wymienić praktycznie te osłony. A żeby to zrobić, to wystarczy tutaj zabezpieczenia, nie wiem czy dobrze widzicie, wcisnąć do siebie i opuścić je na dół. Tutaj następne tak samo do siebie i na dół. Tu jest taki ząbek, który praktycznie trzyma nam całą tą blendę. Jest ich tutaj kilka dookoła, także wszystkie musimy po prostu wdusić i ta blenda nam wyskoczy na dół. No i wtedy zakładamy drugą, tą z Bang Olufsena. Oczywiście nie musimy tego robić, ale żeby ładnie to wyglądało do kompletu, no to musimy tył też wymienić. A nową kratkę po prostu wciskamy i ona nam już tutaj wskoczy i nic więcej nie trzeba robić. Także dwa razy tylne drzwi, wymiana tych osłon, kratek, blend, zwał jak zwał. No i zabieramy się za drzwi przednie. A jeśli chodzi o tych, którzy nie chcą się za dużo narobić, to idzie też to wymienić bez ściągania tapicerki, bo właśnie postanowiłem spróbować, bo i tak te blendy pójdą pewnie do wyrzucenia. Także pomyślałem, że spróbuję, ale bez problemu to, jak widzicie, idzie wyciągnąć. Także nie musicie ściągać tapicerki, jeśli chodzi o tył. No przód wiadomo, bo trzeba podpiąć instalację, ale tył możecie wymienić bez ściągania. Dobra, czas zająć się przodem. Jak widzicie, właśnie w przednich kratkach mamy to podświetlenie. Tutaj ta rurka, światłowód, zwał jak zwał. I tutaj można właśnie zauważyć, że podświetlenie jest jednokolorowe, bo stwierdzić to można po przewodach. Jeśli mamy dwa przewody, to jest tylko plus i minus, wiadomo. A jeśli jest kolorowe, to mamy jeden przewód co najmniej więcej. Także musimy zdemontować sobie nasze podświetlenie jednokolorowe. A żeby to zrobić, musimy po prostu ten tak zwany moduł, czy jak to się nazywa fachowo, zdemontować tutaj z tego plastiku, a później z tego naszego, nie wiem, światłowodu, nazwijmy to. Ja muszę tutaj sobie przytrzymać, także nie poradzę sobie jedną ręką. Tu już mam zdemontowane, a na jego miejsce montuję taki, który będzie świecił nam w kolorze. I tutaj zobaczcie, mamy 4 przewody. Także w ten sam sposób po prostu montujemy ten nowy.
On jest tylko na wcisk. O, słychać było, jak wskoczyło. Także to już mamy tutaj przygotowane. No i teraz tak samo jak z tyłu możemy sobie zamontować tą naszą osłonę. Nie pokazywałem Wam, ona wygląda tak z tej strony. To podświetlenie będzie gdzieś tutaj nam się świeciło. Także to możemy sobie już zamontować. No i za chwilę będziemy to podłączać tak, żeby nam świeciło. No i mam już tutaj osłonę zamontowaną, przewód tutaj wypuszczony, mamy tutaj otwór i tutaj zwróćcie uwagę, też mamy później miejsce na to nasze złącze. Tak więc ja przygotowałem sobie tutaj już złącze do tego. No i zaraz będziemy wszystko podłączać. Powiem Wam, jak to zrobimy. Pierwsze podłączymy sobie masę. Jest to pin numer 4 naszej tutaj kosteczki. Masę możecie sobie wziąć z dowolnego miejsca. Ja wziąłem z pinu numer 5 tej głównej kostki, bo tutaj też mamy masę. Jak widzicie, mam tutaj na razie puszczony tak na szybko przewód. Także masę podłączamy pod pin numer 4 naszego tutaj złącza. Teraz podłączamy pin numer 1 naszego tutaj złącza od głośnika. A pin numer 1 jest pinem numer 1 tutaj z każdego oświetlenia, czy tutaj mamy z tego oświetlenia konturowego, czy tutaj tego z tyłu w drzwiach, czy z lampki, bo to jest przewód, który idzie do modułu komfortu, a właśnie możemy go sobie wziąć z dowolnego tutaj oświetlenia, z pinu również numer 1. Także musimy po prostu zmostkować z pinem numer 1. Ja to sobie już tutaj przygotowałem, bo znalazłem. Także pin numer 1 do dowolnego pinu numer 1 tutaj z oświetlenia kolorowego. No i potrzebujemy nasz ostatni przewód, czyli lin, a możemy go wziąć również z poświetlenia tutaj tyłu drzwi, z tej listwy. Tam mamy wolny pin numer 3, także zarabiamy sobie pin, podpinamy go tutaj w to złącze od tej listwy tutaj z tyłu drzwi, podpinamy w miejsce numer 3 i tutaj przy naszym głośniku również wpinamy w pin numer 3. I powinno nam już to zaświecić. Możecie sobie sprawdzić, zanim zamontujecie tapicerkę, ale już Wam mówię, że to będzie działać, bo ja już właśnie sprawdzałem. Także teraz możemy sobie zrobić tutaj porządek z kablami, bo jak widzicie, mamy taką tutaj sztukę tak zwaną. Poizolować, pomontować wszystko na swoje miejsce. No i możemy już tą naszą tapicerkę po tutaj ogarnięciu wszystkiego zamontować sobie też z powrotem do auta. Ja tak właśnie zrobię, tego już Wam tutaj nie będę pokazywał, ale pokażę Wam efekt końcowy, jak już to nam świeci w aucie. Także zabieram się tutaj za wykończenie tego wszystkiego.
No i zamontowałem już wszystko, jest ciemno, możemy teraz sobie sprawdzić efekt naszej pracy. Włączam zapłon i już widać, że oświetlenie jak najbardziej nam się zapaliło i świeci w kolorze niebieskim, bo taki akurat obecnie mam ustawiony. Także wydaje mi się, że wszystko działa prawidłowo, bo jeśli by nie działało, to pewnie byłby inny kolor. Ale jeszcze tutaj właśnie sprawdźmy sobie, żeby wszystko miało ręce i nogi. Kolor. No tak, tylko że włączyłem konturowe, a to jest oświetlenie powierzchni. I teraz pomału będę przekręcał, a my będziemy patrzeć, jak zmienia nam się kolor. No i myślę, że widać, że kolory nam się zmieniają. Także nasza modyfikacja zakończona sukcesem. Wszystko działa tak, jak chcieliśmy. Stawiam na niebieski, tak jak resztę, i zostawiam. Tak więc w tym odcinku to już wszystko. Jeśli ktoś z Was będzie chciał sobie coś takiego też zamontować, zrobić, to myślę, że film będzie dla Was przydatny. Korzystajcie, cieszcie się. A ja jak zawsze na samym końcu dziękuję Wam oczywiście za obejrzenie. Jeśli film Wam się przyda naprawdę, no to możecie się odwdzięczyć jakąś łapką w górę czy komentarzem. Oczywiście też zapraszam do subskrypcji i do wciśnięcia sobie dzwonka w celu bycia na bieżąco z moimi filmami. No i jak zawsze też zapraszam na grupę na Facebook, link w opisie, i na mój Instagram, link również w tym samym miejscu. A my widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!